Nie zatrzymasz biegu lat. Czas to złodziej, a nie brat. Kradnie młodość, zmienia ludzi. I dlatego tak się trudzi. Zegar tyka, karuzela. Wczoraj, dzisiaj, znów niedziela. Jedno miejsce, gdzie się chowa, to w Rybniku, to
Tutaj dla nas wiek nie ma znaczenia. Młode pokolenie, Ema, sprawdź ten schemat. Dążymy do spełnienia, wychodzimy z podziemia. Halo ziemia, mamy coś do zrobienia. Chcemy nieść wiarę, że można robić to dalej. Wychodzimy poza skalę, bo chcemy pchać to dalej. Kaman, nie jesteś sam, idę przez świat. Dzielnice i rap, głośniki mic, cudowny stan.
Zobacz, jak minął ten czas, gdzie jesteśmy teraz. Zawsze jest moment, żeby zasmakować szczęścia. Nieważne, kim jesteś i też po jakich przejściach. Każdy ma szansę w każdym fragmencie życia. Trening i technika zrobią z ciebie zawodnika. Nieważne, czy na trapie, czy na oldschoolowych bitach. Liczy się zajawa, no i konsekwentna praca. Jedyna zasada, dużo rób, mało gadaj.
Wszystkich naszych dawnych marzeń pozostały sny.
Jestem jednym z was.
A wśród naszych snów wydarzeń teraz my, tylko my.
Czy młodszy, czy starszy, ważne, by żyć i mieć wolę walki i spełniać sny. Nieważne, czy jesteś pierwszy, czy ostatni, nie jesteśmy opcją, ale lubimy warianty. Nikt nie jest skreślany na starcie. Każdy dostaje szansę, więc korzystajmy z tej szansy.
W żużlowej też człowiek na scenie. Jak się robi rap? Pokażemy taniec i rozluźnienie, bezstresowe nastawienie. Jestem jednym z was, starszy o wiele lat. Tworzymy razem skład, bo każdy tutaj gra, bo każdy tutaj gra.
Wszyscy razem łączymy siły teraz, starsze i młode pokolenie siema, jedna scena. Nic się nie zmienia, jesteśmy tutaj po to, by spełniać marzenia. Słuchaj głosu serca, tego co napędza, jak na pętlach, właśnie w tobie jest potencjał. Wspólny temat, zawsze ważny przekaz, czerpać radość życia i przestać się bać.
Wszystkich naszych dawnych marzeń pozostały sny.
Jestem jednym z was.
A wśród naszych snów wydarzeń teraz my, tylko my.
Teraz wiem, jak czas ucieka, pozostaje go brać. Dostrzegaj w człowieku człowieka, no bo to ty i ja. Ile prawdy, tyle kłamstw, czasem niedomówienia. Nie oczekujemy braw, nie mów, że nic się nie zmienia. Ulice mają historię i chyba słyszały wszystko. Wiem, że ważne co będzie, a nie co nam nie wyszło. To my tworzymy przyszłość, nie kartki z kalendarza, by podejmować działania, a nie je sobie tylko wyobrażać. Wiem, powiesz, że nie mam perspektyw, co, ale tylko powtórzę, ludzie ludziom zgotowali ten los.
Wszystkich naszych dawnych marzeń pozostały sny. A wśród naszych snów wydarzeń teraz my, tylko my.